W towarzystwie tych pięknych tutaj ananasów. I mam nadzieję, że będzie mi troszkę słychać, bo za tym murkiem, za kamerą jest strasznie ruchliwa ulica. A opowiem o pomidorach, zielonych pomidorach. Oni tutaj tu nazywają to tomateverde. Zaraz pokażę. Taki pełny woreczek tutaj kupiłam za dziesiątkę, już się troszkę zmył. I te tomateverde już kiedyś pokazywałam w filmiku, ale nigdy nie próbowałam. Es picante? Picante paprika?
No,
What is this? Physalis? No.
es tomate verde.
Tomate verde.
Sí.
Tomate verde.
Sí.
Wow.
Sí, la flores.
Okay. Wyglądają tak. Takie to dziwaki. I one mi przypominają physalis, polska nazwa. <laughs> Jest niesamowita. I mówię, kurczę, naprawdę wyglądają jak physalis. I nie tylko są zielone, ale są też różne kolory. I to są pomidory. I teraz zaraz pokażę. Ten trochę przyklapnął, ale ma taki lilawy kolor. I co ciekawe, one smakują rzeczywiście całkiem inaczej. Ogólnie jak się kupi takie zielone, to niektóre, zwłaszcza te większe, smakują bardzo kwaśno. I tutaj można spotkać je w takim daniu salsa verde. I ona jest naprawdę pyszna i kwaskowata, bo naprawdę jadłam już tą salsę i rzeczywiście ta salsa, czyli ten sos zielony, wygląda jak ten pomidor w przekroju. I przekroję, pokażę i powiem, jak smakuje. Przygotowałam się. Jejku, a to tutaj ananas jeszcze, który nie wyrósł, ale raczej to będzie ananas. I teraz przekroję tą tutaj, ten pomidor fioletowy. Zacieszone. I przekroję ten zielony.
Zostawię tu nóż. Patrzcie, jak to wygląda. Tak. Ma pełno takich pestek. Całkiem podobny, tu jest ten fioletowy, całkiem podobnie jak physalis. I ten smakuje super. Bo już próbowałam. Jest taki słodko-kwaśnawy. Troszkę jak, nie wiem, porzeczka, jakaś, ale z pomidorem to ma niewiele wspólnego. A niektóre są takie słodkawe i w posmaku są rzeczywiście jak physalis. Mają mnóstwo witamin, witaminę C. Także jak jesteście tutaj, to spróbujcie sobie te pomidorki. Te zielone są bardziej kwaśnawe, ale te kolorowe są słodkawe. Można jeść. Ale te zielone jakby mają więcej smaku niż ten, albo ten już jest taki niezbyt, nie? Ale miałam taki, to pycha było. Że polecam te pomidorki, jak jesteście w Meksyku, one rosną w Meksyku, ale są też do dostania w innych krajach. Wyczytam. I napiszę, jak się nazywają po polsku, bo nazwa mi z głowy wyleciała. Na poczekaniu doczytałam, że to miechunka pomidorowa. I są jeszcze takie miechunki rozdęta, to jest chyba ta physalis po polsku, ale takie kwiatki znajdziecie też na jesień, zwłaszcza na stroikach, na grobach albo takich jesiennych stroikach. I to też jest miechunka. A! I to są właśnie te pomidorki, które sadziłam ze Stefanem w barze.
To mają być pomidory, ale takie inne i o nich jeszcze nagram właśnie. Bo ta roślinka jest tym pomidorem, ale jakieś coś ją żre.
Efekt końcowy. To smacznego!